Takiego bałaganu, i tu wstawcie nieco mocniejsze słowo, bałaganu organizacyjnego nie było w fabryce, nawet kiedy Frank Williams walczył o życie po tym swoim tragicznym wypadku. Te słowa osoby, która bardzo dobrze zna to środowisko, zna każdy zakamarek fabryki w Grove i znają od bardzo, bardzo wielu lat, najlepiej obrazują to, co dzieje się tam aktualnie, to, co działo się w ciągu ostatnich kilkunastu czy kilkudziesięciu miesięcy. Jednak kiedy większość mediów głównego nurtu wskazuje na osobę Paddy'ego Lowe jako źródło wszelkiego zła, ja osobiście uważam, że sprawa ma nieco szerszy kadr, ma nieco więcej wątków, na które warto zwrócić uwagę. A zmuszenie Paddy'ego Lowe do odejścia jest takim typowym zabiegiem znalezienia kozła ofiarnego, próbą stworzenia wrażenia, że z tą jedną złą twarzą wszystko, co niedobre w Williamsie, nagle zniknie, nagle odejdzie i zacznie się coś nowego, coś dobrego. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie jest moje zdanie na temat tego, co aktualnie dzieje się w Williamsie, to nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest czwartek, 7 marca, Daniel Biały, Echa Padoku. Przez ostatnie kilka dni mogliście odnieść wrażenie, że Williams jest jedynym zespołem w stawce, no ale cóż zrobić, kiedy nagłówki ciągle mają gdzieś w sobie tą nazwę zespołu Williamsa i niestety nie są to dobre dla Williamsa nagłówki, nie jest to dobry PR. To, co dzieje się w Williamsie, wygląda naprawdę bardzo źle, o tym mówiliśmy już sobie wielokrotnie w ciągu tych kilku ostatnich dni, a decyzja o tym, że Paddy Lowe zdecydował się odsunąć od zespołu, zdecydował odejść, na razie mowa o jakimś okresie odpoczynku, okresie urlopowym, ale tak w perspektywie możemy spodziewać się trwałego rozpadu tego związku. To wszystko sugeruje, że kłopotów będzie jeszcze więcej. Mogą być to kłopoty również natury formalno-prawnej, bo nie wiemy do końca, jak wyglądają te umowy między Williamsem a Paddym Lowe. Ale jedna rzecz wymaga wyjaśnienia moim zdaniem, bo wszyscy skupiają się na osobie Paddy'ego Lowe, to on jest kojarzony z tym, co złe w Williamsie. Oczywiście Lowe na pewno ma swoje grzechy, on popełnił pewne błędy w ciągu tych ostatnich kilku lat, to spod jego ręki wyszedł zeszłoroczny samochód, spod jego ręki wyszedł tegoroczny samochód. Jeżeli patrzymy na te samochody, jest tam pewna koncepcja przejęta, przyniesiona z Mercedesa, są tam takie drobne znaki firmowe Mercedesa, które Paddy Lowe chciał przenieść do Williamsa. Czemu to przeniesienie się nie udało tych wszystkich dobrych rzeczy, które Mercedesowi pozwoliły kilkukrotnie zdobyć tytuł mistrzowski? No tutaj możemy zadawać sobie to pytanie na wiele różnych sposobów. Możemy zadawać je pod kątem samego Paddy'ego Lowe. Czy on był na tyle nieudolny, czy on wyniósł tej wiedzy za mało, czy on nie potrafił tego wszystkiego zorganizować. Ale ja bym na razie odstawił Paddy'ego Lowe, bo moim zdaniem on również może być ofiarą tej całej sytuacji, tego całego dziwnego układu, w który Williams zaplątał się w ciągu ostatnich kilku lat. Jeżeli weźmiemy pod uwagę ten trzyletni cykl potrzebny do tego, żeby coś naprawić w Formule 1 i odwrócimy go, czyli uznamy, że potrzeba 3 lata, żeby coś w Formule 1 zepsuć, no to Momentem, kiedy wszystko zaczęło się psuć w Williamsie minus 3 lata, jest ten moment, kiedy Claire Williams znalazła się u steru tego zespołu. I zawsze starałem się bronić Claire Williams, również z tego powodu, że dużo mówiło się o tym, że kobiety generalnie nie nadają się do tego sportu. Ja cały czas wierzyłem, że jeżeli to jest dobry specjalista, to niezależnie od tego, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, on zasługuje na szacunek i jego praca da dobre efekty. Tutaj niestety w przypadku Claire Williams nie możemy tego powiedzieć. Natomiast Claire Williams znalazła się też w bardzo trudnym położeniu. Ona przejęła ten zespół trochę z przymusu. No, gdyby nie ona zdecydowała się objąć te stanowiska, które zostały po tych zmianach w Williamsie, to nie wiemy, jak zespół wyglądałby dzisiaj. Być może byłoby lepiej, być może byłoby gorzej, choć trudno sobie wyobrazić, że byłoby jeszcze gorzej. I kolejna ważna rzecz, na którą zwraca się uwagę, brak lidera, brak osoby, która to wszystko poprowadzi. Warto zwrócić uwagę, że Claire Williams nie jest sama, ona również jest na świeczniku, ale wśród udziałowców są tam inne nazwiska osób, które podejmują decyzje w tym zespole. Claire Williams nie jest osobą, która jednoosobowo podejmuje wszelkie decyzje, choć taką rolę sobie przyjęła przynajmniej tego medialnego reprezentanta zespołu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co działo się w ciągu ostatnich kilku miesięcy czy kilkunastu miesięcy, to musimy mieć świadomość tego, że działania Paddy'ego Lowe były zależne od zarządu, ale były zależne również od tego, jakie zdanie na temat pewnych zmian, pewnych działań miał Lawrence Stroll. Tutaj ten układ, w który zaplątał się Williams z jednej strony Stroll, z drugiej strony SMP Racing, był takim układem, który formalnie nie dawał żadnej z tych wymienionych stron władzy w zespole, ale pieniądze, które szły za tą współpracą, powodowały, że Paddy Lowe wielokrotnie, próbując wykonać jakieś zmiany w zespole, wykonać pewne posunięcia, musiał pytać o zdanie Lawrence'a Strolla. Nie tak to wszystko powinno wyglądać. Ten zespół powinien mieć jednego szefa, jedną osobę, której wszyscy podlegają, niezależnie od tego, czy przynoszą pieniądze, czy nie. Jeżeli tak było ze strony Lawrence'a Strolla, możemy sobie wyobrazić, że również SMP mogło próbować narzucać pewne trendy czy pewne działania, popierać pewne rzeczy lub blokować inne. No czy w takim zamieszaniu, czy przy takim układzie da się zrobić coś dobrego w zespole? No tu możemy się tylko zastanawiać. Ja uważam, że Paddy Lowe jest bardzo dobrym specjalistą, ale on znalazł się w środowisku, w którym po pierwsze nie miał pełnej decyzyjności, po drugie pojawiły się tam niespełnione obietnice. No dzisiaj Karol z Cyrku F1 w zasadzie wspólnie porozmawialiśmy sobie na temat tych spraw związanych z udziałami Paddy'ego Lowe i okazało się, że Paddy Lowe nigdy tych udziałów nie otrzymał. Tam pojawia się też taka wzmianka na temat jakiejś umowy finansowej z Lawrence'em Strollem. I tu zaczynam się zastanawiać, dlaczego Paddy Lowe, którego nie chciano już rok temu, bo Paddy Lowe miał być odsunięty rok temu, po tym zeszłorocznym niepowodzeniu, po tej klapie z nowym samochodem, Paddy Lowe wraz z grupą inżynierów, tych najbardziej doświadczonych specjalistów miał zostać odsunięty. Wielu z tych specjalistów już nie pracuje w Williamsie, Lowe tam został. Zastanawiam się, dlaczego on tam został, dlaczego on chciał tam być, czy on tak bardzo chciał tych udziałów, które były gdzieś w perspektywie, bo te zapisy w raporcie Williamsa mówią o tym, że dyrektorzy z 15 i 16 roku w ciągu 3 lat otrzymają prawa do nabycia udziału. Czy on czekał na te udziały i na te lepsze czasy, które gdzieś tam w okolicy 2021 roku się pojawią? Czy on był zmuszony tkwić w tym zespole ze względu na te wewnętrzne powiązania finansowe z Lawrence'em Strollem? Tego już się nie dowiemy. Słowo na temat Lawrence'a Strolla, bo okazuje się, że on nie był osobą, która uratowała Williamsa. Dzisiaj z tej perspektywy wygląda na to, że dla Lawrence'a Strolla Williams był środkiem, a nie celem. On wykorzystał Williamsa dla swoich własnych celów. Kiedy okazało się, że on nie może przejąć tego zespołu, kiedy jest mimo wszystko formalnie uzależniony od zarządu, no to wykorzystał go maksymalnie, tak jak mógł, dla swoich własnych potrzeb, dla swoich własnych celów. Jego syn mógł jeździć w zasadzie w nieograniczony sposób, korzystając z zaplecza Williamsa. Oczywiście Lawrence za to zapłacił grube pieniądze. No a później, kiedy Williams nie był Lawrence'owi potrzebny, Lawrence nie mógł go przejąć w całości, zdecydował się pójść gdzie indziej. I to wszystko pokazuje, jak zagmatwane, jak zawikłane to całe środowisko wewnątrz Williamsa było, jak bardzo zarząd był uzależniony od wielu różnych stron, jak wiele różnych interesów się tam spotkało. W takich warunkach nie da się prowadzić żadnej dobrze prosperującej firmy. Tutaj musi być jeden cel, jeden kierunek. Wygląda na to, że wszyscy ciągnęli w swoją stronę. Dzisiaj Paddy'ego Lowe już nie ma. Niektórzy mówią, że to dobrze. Ja uważam, że to nie ma na ten moment żadnego wpływu na Williamsa. I jeszcze jedna ważna rzecz. Zastanawiam się, czy Williams, który już rok temu chciał pozbyć się Paddy'ego Lowe, znalazł osobę, która jest w stanie go zastąpić. No bo przy takim scenariuszu warto mieć zawsze jakiś plan awaryjny. Jeżeli ten plan awaryjny jest, to myślę, że kilka następnych tygodni pokaże nam osobę, która będzie mogła zastąpić Paddy'ego Lowe. Padają różne nazwiska, mówi się o tym, że Rob Smedley może wrócić, który związał się bezpośrednio z Liberty Media. Mówi się o tym, że być może pojawi się jakiś inny kandydat na to stanowisko, że Paul Williams, osoba z wewnątrz, inżynier wyścigowy, przejmie te obowiązki. Myślę, że jeżeli Paul Williams, to raczej tymczasowo, a nie na stałe. Zobaczymy, jak Williams to wszystko rozstrzygnie, ale to wszystko nadal wygląda źle. Nawet jeżeli odstawimy Paddy'ego Lowe na bok, Williams nadal jest w tym bardzo trudnym położeniu. A to, że w Williamsie nadal dzieje się źle i odsunięcie Paddy'ego Lowe nie ma dużego wpływu na to, co się dzieje w fabryce, niech świadczy o tym fakt, że Robert Kubica 2 dni temu sam osobiście wizytował fabrykę w towarzystwie kilku inżynierów, sprawdzał, jak wygląda proces produkcyjny, jak wyglądają te wszystkie prace przygotowawcze do Australii. No dwa samochody są prawie kompletne, są prawie gotowe. Wszystko czeka na to, żeby zostać spakowanym i w trakcie weekendu wysłanym już do Australii. O trzecim samochodzie nie ma mowy, o tym możecie zapomnieć. Pojawiały się takie wzmianki, że już trzeci samochód jest w przygotowaniu. Nie ma na to żadnych szans. Cieszmy się, jeżeli te dwa samochody pojawią się na torze, a wierzę, że tak będzie. Sytuacja Williamsa jest trudna i nie widać na razie światełka w tunelu. No, wydaje się, że jedynym rozwiązaniem dla Williamsa jest oddanie tej niezależności, której Frank Williams tak bardzo broni. To smutne, co mówię, bo zawsze jestem za tym, żeby te niezależne, małe zespoły mogły się ścigać w Formule 1, ale dzisiejsze czasy pokazują, że na tą niezależność po prostu nie ma miejsca. Jeżeli taki mały zespół nie przytuli się do kogoś większego, jeżeli nie będzie miał wsparcia jakiejś dużej strony, dużego partnera, to o tą niezależność czy o rywalizację, zachowując niezależność, może być trudno. To może być taki proces, który będzie prowadził do rozpadu w zasadzie tego zespołu i to obserwujemy w Williamsie. No, przykre jest to, co mówię, ale Williams chyba ma jedyne dobre rozwiązanie: albo przytulić się do Mercedesa, albo oddać się w zewnętrzne ręce, oddać ten zespół komuś, kto będzie miał pomysł na to i ktoś, kto będzie gotowy do tego, żeby tym zespołem zarządzać, żeby go poprowadzić, żeby mieć jakąś wizję. O tym, że Claire Williams takiej wizji nie ma, ma świadczyć ten dokument Netflixa, który pojawi się jutro. Bodajże The Guardian napisał, czy dziennikarz The Guardiana, który miał okazję już zobaczyć przedpremierowo jeden z odcinków, napisał, że podczas zeszłorocznego Grand Prix Monaco Claire Williams we łzach mówiła o tym, że ona nie jest odpowiednią osobą, żeby piastować to stanowisko. Zobaczymy, czy te informacje się potwierdzą, ale to wszystko zamykałoby nam tą historię Williamsa i pokazywało, gdzie leży prawdziwy problem. Nie tylko Claire Williams, ale cały zarząd Williamsa nie ma pomysłu na to, co z tym zespołem zrobić, czy nadal chce być niezależny, czy chce się przytulać do Mercedesa, bo mieliśmy już próbę wejścia w szerszą współpracę z Mercedesem, próbę przejęcia również oprócz jednostek napędowych skrzyni biegów, pewnie za chwilę pojawiłoby się tylne zawieszenie, tak jak to jest w przypadku zespołu Racing Point. Potem odwołano tę decyzję, zdecydowano się, żeby produkować to wszystko u siebie. Ta produkcja u siebie ma na pewno duży wpływ na te dodatkowe elementy, które znajdują się wokół fabryki, te dodatkowe twory Williams Advanced Engineering. To jest firma, która radzi sobie bardzo dobrze, ale ona korzysta z zdobyczy Formuły 1. Więc widzicie, że sprawa ma bardzo wiele wymiarów. Ja mam nadzieję, że w ciągu kilku następnych miesięcy poznamy te wszystkie mechanizmy, które zadziałały. Ktoś w końcu zdecyduje się otworzyć usta i powiedzieć, jak to naprawdę jest. Czy zrobi to Claire Williams? Obawiam się, że z tej strony nie możemy spodziewać się zbyt wielu informacji. Claire chyba zależy bardziej na tym, żeby tych informacji było jak najmniej. Czy zdecyduje się na to Paddy Lowe? No zobaczymy. Wszystko będzie zależeć od tego, jakie kontrakty zostały podpisane, kto do czego się zobowiązał, czy nie ma tam jakichś klauzul zobowiązujących do milczenia. Pewnie są. No ale jeżeli dojdzie do pełnego zwarcia, jeżeli te interesy, te udziały, które były obiecane, nie trafią do Paddy'ego Lowe, jeżeli tam jakieś rozliczenia finansowe nie zagrają, to może w końcu ktoś pęknie i ktoś nam tak naprawdę powie, jak to wszystko wygląda. Kończę temat Williamsa, ale jeszcze na moment zostajemy przy nim, bo dzisiaj niemiecki Auto Motor und Sport podał bardzo ciekawą informację dotyczącą tego, że Williams został wytypowany przez inne zespoły jako ekipa, która może dostarczyć firmie Pirelli taki samochód testowy, samochód przejściowy, który zostanie wykorzystany do testów nowych opon z myślą o roku 2021. No, Williams na razie nie wyraził żadnego zainteresowania. No, budowa dodatkowego samochodu w tym etapie, czy na tym etapie, na jakim jest Williams, wydaje się pomysłem dość karkołomnym, ale dla Williamsa na pewno byłoby to źródło A dodatkowej wiedzy, B dodatkowych finansów, bo za to zbudowanie i wypożyczenie samochodu Williams mógłby naprawdę skosić niezłe pieniądze, ale zobaczymy, czy w ogóle do tego dojdzie, czy Williams będzie w stanie się podjąć tego zadania. Dość dziwne informacje, dość, dość nietypowe. Mi ta informacja bardzo dziwi. Zobaczymy, czy ona się potwierdzi, bo ona dopiero znalazła, że tak powiem, ujście w jednym źródle. Jeszcze druga ciekawa informacja już dotycząca zespołu Alfa Romeo. Alfa Romeo w ciągu tych 2 tygodni testów sprawdziło dwa różne pakiety i okazało się, że ten pakiet sprawdzany w drugim tygodniu, pakiet, który dał naprawdę dobre liczby, jeżeli chodzi o te analizy, które widzieliśmy, był gorszy od tego, który został sprawdzony w trakcie pierwszego tygodnia, więc Alfa Romeo teoretycznie według zespołu może pojechać jeszcze szybciej, bo te najlepsze czasy zostały wykonane w trakcie drugiego tygodnia. Alfa wygląda naprawdę bardzo dobrze. Zresztą środek stawki, mówiłem Wam o tym, we wszystkich analizach wygląda bardzo blisko siebie, więc tam zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo dobra rywalizacja, dużo emocji. Jeżeli macie sympatię właśnie ulokowane gdzieś w środku stawki, to na pewno czeka Was duża huśtawka. A kończąc to wydanie magazynu, chciałbym Wam podziękować. 10 tysięcy subskrypcji pojawiło się na kanale, teraz jest ich już zdecydowanie więcej. Ich przybywa lawinowo, ruszył taki efekt kuli śniegowej. To mnie bardzo cieszy, a z drugiej strony zaskakuje. Wiele osób mówi, że 10 tysięcy subskrypcji to już jest dużo, że już <laughs> pojawiają się takie określenia względem mnie, że jestem celebrytą, nie odpowiadam na wszystkie pytania. Nie jestem w stanie na to wszystko odpowiedzieć. I powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Niezależnie od tego, czy przy tym kanale było 10, 100 czy 10 tysięcy subskrypcji, czy będzie ich 20, ja zawsze będę tą samą osobą, której zależy tylko na jednym, na najbardziej rzetelnym materiale, jaki jestem w stanie dla Was przygotować. Na dzisiaj to wszystko, co miałem do powiedzenia. Miejmy nadzieję, że wkrótce pojawi się jakieś światełko w tunelu, że może ta wizytacja Roberta wykonana w fabryce, oczywiście to jest żart, Robert nie może tam dać zespołowi w tym obszarze produkcyjno-projektowym w zasadzie nic, ale może to jego oko jakoś zmotywuje tych ludzi do dodatkowej pracy, bo to morale też w fabryce ma być bardzo niskie. Zobaczymy, czekajmy z niecierpliwością, co się wydarzy. Ja wierzę, że ten zespół nie jest na ostatniej prostej do zakończenia swojej pięknej historii, że znajdzie się ktoś, kto powie, że jest w stanie udźwignąć tą całą historię, że jest w stanie ten zespół podnieść jeszcze, jeszcze raz i znowu zawalczyć o to, żeby nazwisko Williamsa, czy być może to całe dziedzictwo Williamsa, niekoniecznie z nazwiskiem Williamsa w nazwie, miało nadal jakąś kontynuację. Głęboko w to wierzę, wy też ściskajcie kciuki. Widzimy się już wkrótce. Dziękuję Wam za kolejny materiał, za kolejny wspólnie spędzony czas i do zobaczenia.